Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witajcie na moim kanale Marta Sapielak D I Y Garden. Słuchajcie, niech Was nie zmyli ten biały dach na altanie i resztki śniegu, które tutaj widzicie na trawniku. Jest tak paskudnie zimno. Ja wskoczyłam w spodnie narciarskie, cztery polary, ale słuchajcie, tak jest dużo wygodniej niż w kurtce robić jakieś dekoracje. U mnie to już są ostatnie dekoracje tutaj do altany i przed altanę i dzisiaj Wam je chcę pokazać. W tym czasie takim bożonarodzeniowym nie zapominam również o moich najbliższych, którzy odeszli. Odwiedzam groby moich dziadków i też Wam pokażę, jaki stroik zrobiłam na groby moich dziadków. Pokażę Wam, jak go zrobić krok po kroku, bo uwierzcie mi, że a ci, którzy są dłużej ze mną, to wiedzą, że ja wykorzystuję wszystko to, co mam pod ręką i poza drucikiem florystycznym, który został do tej aranżacji zakupiony, to cała reszta pochodzi z mojego ogrodu. Zbieram sobie już od wczesne, od wczesnej wiosny, tak jak na przykład szyszki olszyny, które są wczesną wiosną, już w marcu można je zrywać. Potem je gdzieś tam na strychu magazynuję. Pokażę Wam również, nie wiem czy z tej perspektywy widzicie, taką dekorację. Są to takie mini balony. I też Wam powiem, jak szybko i z czego można zrobić te mini balony. Takie tutaj przed altanę, trochę czerwieni się pojawiło. Także słuchajcie, zapraszam na kolejny odcinek. Ja popijam herbatę, jeszcze przejdę się po ogrodzie, zobaczę co tam i jak tam, czy nie trzeba czegoś poprawić, czegoś okryć, chociaż to jeszcze za wcześnie na okrywanie, jeszcze nie mamy takich dużych spadków temperatur. Także słuchajcie, zapraszam na kolejny odcinek, aranżacja altany i dekoracje przed altaną oraz kilka stroików na groby naszych najbliższych, takie bożonarodzeniowe. Trochę żałuję, że nagrywając to wideo nie mogę Wam pokazać, jak ta altana wygląda, gdy tutaj jest pełno śniegu. Wrzucę Wam takie filmiki i zdjęcia z zeszłego roku, jak my tutaj mieliśmy przeszło pół metra śniegu i ta altana wyglądała bajecznie z tymi chochołami. Jak widzicie, moje dekoracje są utrzymane w takim rustykalnym stylu. Ja tutaj nie przesadzam z dekoracjami, są rdzawe ozdoby, są kosze wiklinowe, jest mech, chochoły, które robię, wykonuję już na początku grudnia. Natomiast takie gałązki igliwia możecie pozyskać z lasu.
Natomiast jest jedna uwaga, ja mówię z lasu, oczywiście tak, z lasu, żeby tutaj się nikt nie zdziwił, ale zawsze dzwonię sobie do leśniczego i oni w momencie, kiedy wykonują wycinkę, składują te ym, gałązki. Ja się pytam, czy mogę kilka takich gałązek zabrać. Nawet y, jest rok, że pomagają mi wpakować do bagażnika kilka takich większych gałęzi i tak właśnie pozyskuję y, gałązki, jodełki na moje tutaj chochoły. Więc w ten sposób można sobie pozyskać, a jeśli nie, no to po prostu używając tych dostępnych materiałów, które mamy w ogrodzie. Natomiast tak jak mówię, można zadzwonić do leśniczego, podpytać, czy można i te gałęzie po prostu tam leżą, utylizują się, można to zabrać. W tym roku w altanie pojawiły się dwie nowe ozdoby, w sensie takim, że widzicie tutaj moje rogacze, sarenki, jelonki, w które wyspawał mi mój kolega. Ja zawiozłam te druty metalowe, tutaj ładnie wszystko razem zrobiliśmy. Oczywiście jelonki mojego projektu. To, co Wam chciałam pokazać i z daleka nie było widać, to właśnie te mini balony. Słuchajcie, te mini balony zrobione są z podstawek, a te podstawki to nic innego jak ser camembert, który można zakupić w każdym jednym sklepie. Jeśli ktoś oczywiście lubi ser camembert, to tą podstawkę, tą okrągłą podstawkę można właśnie w ten sposób wykorzystać, delikatnie zrobić dziurki taką grubszą igłą i tutaj już użyć druta takiego wiązałkowego, czyli druta, którego używa się do wiązań zbrojeniowych. Taki drut kupu-, kupicie w każdym jednym centrum budowlanym, na kilogramy się go kupuje. Ten drut bardzo często przydaje się właśnie w takich D I Y-owych robótkach, więc nawet jak kupicie pół kilograma i go nie zużyjecie teraz, to uwierzcie mi, że przy kolejnych projektach będzie go można wykorzystać. No i oczywiście ja tutaj dołożyłam jeszcze kilka gałązek, żeby nadać charakteru. Do tego dołożyłam, słuchajcie, jeszcze mech i dołożyłam taką, takie gałązeczki róży i oczywiście Mikołaje. Mikołaj sobie w takim balonie, mini balonie tutaj zawisł. Mam trzy sztuki takie przed altaną. Sam środek altany też jest utrzymany w rustykalnym stylu. Te bombki jutowe też wykonałam kilka lat temu. Sznurek jutowy, bombka styropianowa, klej na gorąco i można sobie nakleić takich bombeczek ile się tylko chce. Można tak obklejać również dzwony styropianowe. Nie ściągałam tutaj szyszek sosnowych, które wisiały całą jesień. Myślę, że fajnie się to jedno i drugie uzupełnia. Na stole kilka gałązek sosny i słuchajcie, podświetliłam to kulami. Zaraz Wam pokażę kule z bliska, jak one wyglądają. Teraz nie będę bliżej, bo by nam się to wszystko prześwietliło. Ale zaraz tą kulę wyciągnę z środka z wazonu i Wam pokażę. Można tę kulę dostać w Leroy Merlin. Taka prosta aranżacja. Oczywiście ja tutaj nie za bardzo całość zmieniam, bo tak jak Wam wielokrotnie wspominałam, altany wykorzystuję praktycznie przez cały rok, więc ja sobie tutaj przychodzę i coś dłubię. Dokładam tylko niektóre elementy, żeby podkreślić charakter danego święta czy danego okresu, tak jak teraz mamy tuż przed Bożym Narodzeniem. Zresztą widać to z tej strony, zobaczcie, czosnki, zasuszone czapuchy czosnków. Dalej sobie tutaj pięknie ym, stoją w rogu altany. Te tutaj wyglądają jak sztuczne ognie rozbłyskujące na niebie. A tutaj właśnie mam tą, ten stroik, o którym Wam mówiłam, na grób moich dziadków. Tu jest jeden, zaraz jeszcze Wam pokażę drugi. Jest to duże serce obłożone mchem, do tego kilka naturalnych dekoracji, czyli szyszki sosny, olszynowe, kilka gałązek modrzewia i kilka gałązeczek owoców, właściwie róży. I to wszystko, co na tym stroiku jest. To serce jest duże, bo ma sześćdziesiąt centymetrów długości, czterdzieści pięć szerokości i takie serducho powędruje na grób moich bliskich, moich dziadków. A tutaj wisi drugie serce, identyczne serce. Zobaczcie, tak to wygląda. Takie serce, słuchajcie, zrobione jest na stelażu z kartonu. Wycinam taki stelaż z kartonu i ten stelaż z kartonu obkładam sianem, nie słomą, a sianem, bo siano jest bardziej elastyczne, dużo lepiej się je obwiązuje. I jak już mam taką uformowaną, piękną, piękny kształt serca, trochę uwypuklony na środku, żeby ono nie było takie płaskie, dokładam mech, który obwiązuję drucikiem florystycznym i potem już klej na gorąco i można podoklejać sobie co tylko nam Nasza wyobraźnia podpowie, natomiast warto zwrócić uwagę na to, że to serce będzie leżało na grobowcu, więc będzie padał i deszcz, i śnieg na takie serce, więc te elementy, które tutaj dołożymy, muszą jak gdyby spełniać wszystkie te parametry, czyli nie zamakać, nie gnić. Dlatego ja wykorzystałam szyszki, ale szyszek też nie su-, nie suszyłam w domu, tylko takie złożone, tak jak widzicie, one są złożone. I w momencie, gdy dostaną nieco więcej deszczu, one się nam, znaczy cała ta aranżacja tego serca nie ulegnie zmianie, bo one już są po prostu zamknięte, tak jak widzicie. Wyciągnęłam tą kulę z tego mojego bukietu. Ta kula wygląda, słuchajcie, tak. To jest kula, kula na magnes. Ona się przyczepia, zaraz Wam też pokażę w innej aranżacji, ale akurat ja ją tutaj do środka włożyłam, żeby ładnie podświetlała tą sosnę. Tak jak wspominałam, te kule są dostępne w Leroy Merlin. Ładuje się je przez U S B. Dostępne są w takim opakowaniu zbiorczym trzy sztuki. A jak można jeszcze w inny sposób wykorzystać, to już Wam pokazuję. Takie kule można wykorzystać do lampionów. Te lampiony, takie rdzawe w ogóle ozdoby, tak jak tutaj widzicie na przykład tego pająka. Takie ozdoby wykonuje Ewcia. Namiary do Ewy będziecie mieć w komentarzu tego wideo. I właśnie ja tutaj przyczepiłam sobie tę kulę do środka. Pięknie mi to podświetla. Zobaczcie, jak to wygląda. Dużo ładniej to w nocy wygląda, ale nie mam takiego profesjonalnego sprzętu, żeby nagrywać jakiekolwiek filmiki na YouTube nocą, więc musicie się posiłkować tym, co teraz tutaj widzicie, czyli tak to wygląda. Same te główki tych kwiatów, zobaczcie, jakie one są duże. Tu jest moja dłoń, a one są tej wielkości. Naprawdę duże, piękne ozdoby, rustykalne, wpasowują się idealnie tutaj w aranżację mojej altany i w ogóle w aranżację ogrodu, bo tych rdzawych ozdób mam dużo, dużo więcej i myślę, że będę Wam je pokazywać, ale to już w przyszłym roku w różnych aranżacjach tutaj w ogrodzie. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, nagrywam ten odcinek dosłownie trzydzieści minut i paluszki mam skośniałe. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałam do kolejnego działania. Jak zawsze i to, co ja zawsze powtarzam, ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, więc wykorzystujcie to, co macie pod ręką, inspirujcie się. Jeśli nie wiecie, jak za bardzo coś wykorzystać, to wpadajcie do mnie na kanał, bo jak sami widzicie, u mnie można nawet takie koszyczki po serze camembert wykorzystać.
I stworzyć taką piękną, e, piękną ozdobę przed altanę, do altany, gdzieś na ganek, gdzieś przy wejściu postawić. Pięknie to będzie wyglądało i naprawdę tanim kosztem. Nie trzeba wydawać fortuny, żeby stworzyć sobie klimat świąt. Macie też inspirację, jak można i co można zrobić na grób naszych najbliższych, jeśli odwiedzacie groby w Boże Narodzenie. Myślę, że takich osób jest bardzo dużo. Piękne lampiony, link do i kontakt będziecie mieli w opisie wideo. I oczywiście komentujcie, subskrybujcie mój kanał, podajcie mój kanał dalej, mówcie o tym znajomym, przyjaciołom, tak żeby ten kanał się rozwijał, bo to w sumie ja ten kanał tworzę dzięki Wam i dla Was. I mam nadzieję, że tutaj jest dużo osób, które czerpią inspirację z tego, co robię i z tego, co pokazuję. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia. Ja mam nadzieję, że może coś spadnie tego śniegu.